Na studniówce drugiego LO, liceum popularnie nazywanego Mickiewiczem, rozmawiamy z wychowawcą jednej z klas maturalnych, panem Krzysztofem Kostką. Dla pana, panie Krzysztofie, to jest pierwsze wychowawstwo. 4 lata były pełne, czyli tutaj ten rocznik, który już wszedł na 4 lata.
Zgadza się. 4 lata. 4 pełne lata.
Jak pan odbiera tych młodych ludzi, którzy powoli, za niespełna już 100 dni, opuszczą mury szkoły, ale z panem się związali na dobre i na złe właśnie w swoim okresie młodości przed maturą?
Bardzo będę wspominał. Ja nie mogę uwierzyć, że te 4 lata już minęły. Trochę nam ukradła niestety pandemia, no ale cóż, na to nic nie poradzimy. Natomiast będzie mi smutno mimo wszystko, że już odchodzą, a z drugiej strony no, ruszają w dorosłe życie, więc jestem z nich dumny. To jest, myślę, chyba najlepsze określenie, które mogę powiedzieć.
Pan, panie Krzysztofie, jest nauczycielem trudnego przedmiotu. To nie jest na przykład wychowanie fizyczne, które jest dużo łatwiejsze niż fizyka.
Nie, nie będę tak mówić. <laughs>
Bo jest niebezpieczne takie porównywanie, ale okej. Proszę wrócić czasami do swojej studniówki, do parę lat wstecz, bo jest pan młodym ciągle człowiekiem. Czy pan ją zapamiętał, gdzie ona się odbyła i jak dla pana była to impreza jakby ważna w dalszym życiu, bo chyba była.
Pamiętam do dzisiaj studniówkę, ona się odbywała na hali w Studziennej, bo to akurat był taki rok, że wszystkie te większe hale były w remoncie, tak trafiliśmy. Z hali w Studziennej, pamiętam do dzisiaj. Obecny pan dyrektor Malinowski był moim wychowawcą, więc zapamiętałem. To był taki punkt jednak, myślę, pierwsza taka dorosła impreza, gdzie później wiele rzeczy już się działo innych. Zasadniczo od tej studniówki już człowiek myślał o maturze, o studiach, już tak się zmieniło jednak patrzenie na rzeczywistość.
Właśnie, pana spojrzenie się zmieniło, ale czy pan dostrzega, że pan jako ten młody człowiek, czy ta młodzież się zmienia na przestrzeni lat? No bo w końcu świat się zmienia. Jak byliśmy tutaj z panem trochę młodsi, to komórki wyglądały jak takie cegiełki, jakby takie generalnie nie wyglądające na jak komputer, a dzisiaj smartfon funkcjonuje, więc czy zmienia się też młodzież z takiego pana oglądu, trochę patrząc na siebie, a patrząc też na tych, których pan wychowuje?
Zmienia się oczywiście, oni żyją w innym świecie, świecie już pełnym nowoczesnej technologii, bez których nie wyobrażają sobie życia, więc jak najbardziej, ale cieszę się, że jedno się nie zmienia, są niezmiennie fantastyczni.
Pan jako wychowawca, czego by życzył tym młodym ludziom na ich dalszej drodze życia, tego prywatnego, zawodowego, edukacyjnego?
Ja im życzę po prostu, żeby byli szczęśliwi, cokolwiek to dla nich znaczy.
Pięknie, pięknie. Dzięki.